Ze studia Voice House seria podcastów World in Brief.
Today I will sign a series of historic executive orders. With these actions, we will begin the complete restoration of America and the revolution of common sense.
Donald Trump zamienia dni na godziny jako nowy prezydent USA. W dniu zaprzysiężenia podpisał ponad 20 rozporządzeń i dekretów wykonawczych, najwięcej w historii. Między innymi ogłoszenie stanu wyjątkowego na granicy z Meksykiem, zniesienie prawa ziemi. Ponadto rozporządzenia o opuszczeniu przez USA Światowej Organizacji Zdrowia i wycofaniu z paryskich porozumień klimatycznych. Trump ogłosił także stan wyjątkowy w energetyce i zniósł regulacje dotyczące wydobycia ropy naftowej.
We will drill, baby, drill.
Duże kontrowersje wzbudziła także decyzja o ułaskawieniu 1500 osób biorących udział w ataku na Kapitol z 6 stycznia 2021 roku. Trump nazwał ich zakładnikami i stwierdził, że spędzili w więzieniu za długi czas. Wśród ułaskawionych osób jest m.in. szef prawicowej bojówki Proud Boys, który usłyszał wyrok 22 lat za kratkami. Swojej radości po zaprzysiężeniu Trumpa nie krył także Elon Musk. Miliarder i jeden z najbliższych doradców prezydenta wygłosił w czasie ceremonii niezwykle entuzjastyczne przemówienie. Mówił w nim, że wygrana Trumpa to, tu cytat, punkt zwrotny na drodze ludzkiej cywilizacji i z całego serca dziękował wyborcom za głosy.
And I just want to say thank you for making it happen. Thank you.
Po tych słowach Musk wykonał jednak gest, który wzbudził ogromne kontrowersje. Uderzył się prawą ręką w piersi, wyciągnął do przodu ramię z otwartą dłonią. Większość komentujących uznała, że to tak zwany rzymski salut, czyli faszystowskie pozdrowienie. Część zwróciła jednak uwagę, że mógł to być niezręczny wyraz radości. Sam miliarder u siebie na platformie X napisał, że to brudna zagrywka mediów. Prezydent Ukrainy i premier Wielkiej Brytanii podpisali w Kijowie umowę o stuletnim partnerstwie obu krajów. Głównym punktem porozumienia jest pogłębienie współpracy obronnej, w tym wspólny rozwój sił zbrojnych i przemysłów zbrojeniowych. Ukraińskie media przewidują, że dokument dopuszcza utworzenie brytyjskich baz wojskowych na terenie Ukrainy. Londyn i Kijów chcą ponadto współpracować ze sobą w kwestiach ochrony zdrowia, rozwoju technologii i migracji. Zgodziły się także wspólnie przeciwdziałać dezinformacji i wzmacniać pozycję liderów w dziedzinie nauki. W dniu podpisania umowy brytyjski resort spraw zagranicznych przekazał Ukrainie kolejne 140 milionów funtów pomocy. Prezydent Korei Południowej po raz pierwszy złożył w sądzie zeznania w sprawie wprowadzenia stanu wojennego. Jak do tej pory odmówił udziału w dwóch przesłuchaniach, uznając je za polityczny atak. W połowie stycznia Biuro do Spraw Ścigania Korupcji zatrzymało go pod zarzutem próby przeprowadzenia zamachu stanu. W sądzie prezydent zaprzeczył wszystkim oskarżeniom. Określił swoje działania jako akt sprawowania władzy, którego celem miała być ochrona kraju przed siłami antypaństwowymi. Zaprzeczył także, że wysłał do parlamentu wojsko, żeby uniemożliwić deputowanym odwołanie stanu wojennego.
Na koniec przyznał, że zdawał sobie sprawę z konsekwencji swoich działań. Sąd Konstytucyjny ma 180 dni na decyzję, czy usunąć prezydenta Korei ze stanowiska. W przypadku zatwierdzenia impeachmentu odbędą się wcześniejsze wybory. Z kolei w związku z zarzutami o przeprowadzenie zamachu stanu prezydentowi grozi dożywocie albo kara śmierci. Turcja ogłosiła żałobę narodową w związku z tragicznym pożarem ośrodka narciarskiego na północy kraju. Aktualny bilans ofiar to 76 osób. Wśród nich są rodziny, które zatrzymały się w hotelu na ferie zimowe. W chwili wybuchu pożaru w obiekcie było zameldowanych 238 osób. Turecka policja rozpoczęła śledztwo w tej sprawie. Do tej pory zatrzymano 9 osób, w tym właściciela obiektu. Przyczyna pożaru nie jest jeszcze znana. Świadkowie zdarzenia i ocaleli mówią jednak o braku odpowiednich środków bezpieczeństwa przeciwpożarowego, w tym działających alarmów i gaśnic. Ludzie mieli także problemy z dostępem do wyjść ewakuacyjnych. Akcję ratunkową dodatkowo utrudniało położenie hotelu na stromym zboczu. Walka z ogniem trwała 10 godzin. To było World in Brief od Voice House. Polecamy się zawsze rano.